Witam, tu Informatyka E C. Dzisiaj pokażę Wam kilka łatwych sposobów na realne przyspieszenie komputera. Zaczynamy. Sposób pierwszy. Jednym z czynników spowalniających komputer są programy uruchamiane ze startem komputera. Aby je wyłączyć, należy przejść do menadżera zadań, klikając jednocześnie Control Shift i Escape. Wyskoczy takie okno. Przechodzimy do zakładki Uruchamianie. Klikamy dwukrotnie stan oraz wybieramy program, a następnie klikamy Wyłącz. Jeśli wyłączysz program, którego potrzebujesz natychmiast po starcie komputera, możesz go włączyć, zaznaczając go i klikając Włącz. Pamiętajcie, że aby korzystać z programu, nie musi się włączać ze startem komputera. Pomimo tego, że wyłączycie go w zaprezentowany sposób, dalej możecie z niego korzystać. Drugi sposób również wykorzystuje menadżer zadań. Ponownie go uruchamiamy, klikając jednocześnie Control Shift i Escape. Tym razem chodzi o usługi. Przechodzimy do zakładki Szczegóły. Klikamy stan, tak aby na górze pokazały się procesy uruchomione. Teraz szukacie procesu, który chcecie wyłączyć. Zaznaczacie go, następnie klikacie Zakończ zadanie i potwierdzacie, klikając Zakończ proces. Listę procesów, które możecie bezpiecznie wyłączyć, podam w opisie. Trzecim sposobem jest ograniczenie procesów w tle. Po prostu zamykajcie okna aplikacji, z których nie korzystacie. Ostatni sposób to usuwanie niepotrzebnych plików. To może wydawać się banalne. Jednak nowsze systemy po otwarciu eksploratora plików odczytują również foldery, które są powiązane z aktualnym folderem, pomimo tego, że są zamknięte. Więc usuwając te powiązane pliki lub foldery, ograniczycie dane, które przetwarza system. Dziękuję za oglądanie. Jeśli sposoby okazały się przydatne, to zasubskrybuj mój kanał i kliknij łapkę w górę.